Proszę księdza, te kazanie było zajebiste.
Ale powstrzymaj się od takich słów, córko.
Dobra, ale te kazanie naprawdę było takie
Ale nie można używać takich słów.
Dobra, te kazanie było tak że postanowiłam dać 1000 zł na kościół. Proszę księdza, zgrzeszyłam. Palcem dotknęłam narządu męskiego.
Wsadzi palec do święconej wody i 3 zdrowaśki.
Ręką dotknęłam narządu męskiego.
Wsadzi rękę do święconej wody i 10 zdrowasiek.
Proszę księdza! Ale jak ona sadzi dupę do tej wody, to ja tego nie wypiję. Proszę księdza, a co może zrobić ateista poproszony o odmówienie modlitwy?
Świetne pytanie, siostro. Która kamera mnie bierze?
Ta tutaj.
No bo on może odmówić i nie odmówić, a może też nie odmówić i odmówić.
Proszę księdza, ale to jest tylko jedno łóżko.
Siostra się nie martwi. Położymy deskę na środku łóżka.
A jak mi się zachce?
To pójdzie siostra na spacer.
A jak księdzu się zachce?
To pójdę na spacer.
A jak nam obu się zachce?
To deska pójdzie na spacer. Patrzy, jak się wbija gwoździe.
Nie. Czekam, co ksiądz krzyknie, uderzając się w rękę.
Małżeństwo to poważny krok. Czy poczynili jakieś przygotowania? Wódka jest, ciąża jest.
To ile lat miał szanowny małżonek? Ile lat miał szanowny małżonek?
98.
A wdowa ile ma?
97.
To opłaca się pani w ogóle do domu wracać? Przepraszam. Jakie tu jest hasło do Wi-Fi?
Jezu Chryste, człowieku.
Ale że to z spacjami czy z podkreślnikami? To lajtowa praca, mówili. Będziesz tylko mył okna, mówili.
Ho, ho, ho. Proszę księdza.
To nie żadne ho-ho, tylko to jest klucz od plebanii. No kurwa, czekaj, bo teraz podniesiłem green screena. No. To ile lat miał szanowny małżonek? <laughs> Śmiechłem. Kasiury lecą. Po drugie, za dużo. Siostry muszą być spokojne, wyrachowane jak siostra, a nie...
No, ja nie wiem, jak ty chcesz, żebym to zagrała.
No to mówię.
Proszę księdza, ale to jest tylko jajeczko.
No.